W Delfach spaliśmy w hotelu Orfeas z pięknym widokiem na okolice. Po śniadaniu wyruszyliśmy na zwiedzanie miasta. Historyczne Delfy składają się z głównego stanowiska archeologicznego i muzeum. Poza sezonem bilet wstępu kosztuje sześć euro. Najważniejszym miejscem kultu w starożytnej Grecji była świątynia Apollina, do której prowadziła święta droga. Tutaj znajdowała się też wyrocznia przepowiadająca przyszłość. Nad świątynią Apollina znajduje się antyczny teatr. Jeszcze dalej są ruiny stadionu, które aktualnie są niedostępne dla zwiedzających. O kilkaset metrów od głównego stanowiska archeologicznego oddalona jest świątynia Ateny. Do niej wstęp jest bezpłatny. Niedaleko Delf jest popularne turystyczne miasteczko Arachowa u stóp gór Parnasu. Zatrzymaliśmy się tam na krótki spacer. Dobrym punktem widokowym jest kościół świętego Jerzego. Trzeba do niego wyjść po ponad dwustu sześćdziesięciu schodach. Do Aten dojechaliśmy na zachód słońca na wzgórzu Likabetus. Można na nie wjechać samochodem lub kolejką. Lajkujcie i obserwujcie po więcej relacji.